Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w podobną grę do Pet Simulatora, a mianowicie Pet Legends. Standardowo możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i lecimy. Słuchajcie, na początek musimy sobie ogarnąć, co tutaj się w ogóle w tej gierce robi, ponieważ jak widzimy, tutaj mamy jakiś Halloween event, który sobie zaraz obczajmy. No ale dobrze, może pójdźmy sobie tutaj do przodu. Tutaj jest jakiś bank i jak widzimy, tutaj mamy nową krainę, więc słuchajcie, pozbieramy sobie monety, czyli widzicie, tak jak w Pet Simulator X, mamy swojego peta, który po prostu zbiera nam pieniążki i na tym właśnie to polega. Ogólnie na początek, aby troszkę lepiej nam się zbierało, myślę, że możemy sobie użyć jednego z kodów, jakim jest Halloween dwa, dlatego go sobie wpisujemy i uwaga, mamy, mam teraz, więc wchodzimy sobie tutaj w boosty jeju, nie mogę się odnaleźć w tym G U I. Naprawdę, jestem przyzwyczajony tutaj do Pet Simulatora, dlatego słuchajcie, mamy, w ogóle to jest, zobaczcie, jak to jest podobne. Okej, ja dostałem lucky, mamy triple money, no to ja sobie poproszę takie triple money i patrzcie, ile teraz zarabiam, już mam prawie dwa tysiące, także dawaj tutaj, mój peciku, zarabiaj. A więc słuchajcie, nasz pet właśnie kończy zbierać i uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, mam i co jest, dostałem jakiś klucz. E, co to było? Co to jest za klucz? Aha, ja mogę gdzieś z nim iść. Dobra, no to idziemy, to jest jakiś secret. I co ja teraz mogę zrobić? Halo? Podchodzę tu, klikam sobie E i... E, co jest? Co jest grane? Mam jakiś jeden z kluczy. Dobra, czyli rozumiem, że muszę odnaleźć wszystkie klucze, aby rozwiązać tą tajemniczą zagadkę. Także naprawdę O P, a ja idę zbierać dalej. Myślę, że teraz jak mam już trzy tysiące, to wypadałoby jakieś jajko sobie tutaj otworzyć. Dlatego chodźmy tutaj, jak widzę, są jajka i mnie będzie stać nawet na te lepsze, dlatego otwieramy sobie jedno jajko i co mi tutaj wleci? Uwaga! A, świnka mi wyleciało osiem, dobra, ona ma, ona ma osiem mocy, dlatego jest o wiele lepsze od tego tutaj mojego koteła, dlatego bardzo fajnie i idę zbierać tutaj dalej. Ogólnie to przy okazji, jak sobie tutaj expiłem, postanowiłem, że w sumie jak widzicie free spin every five hours, dlatego myślę, że możemy sobie i raz zakręcić kołem fortuny i uwaga, co dostaniemy razy trzy, dobra, nawet to chciałem, ponieważ teraz mi się przyda jak najwięcej tutaj pieniążków, bo wiecie, muszę mieć jak najlepsze pety, dlatego tutaj niech mój pet sobie zbiera, a właśnie, mogą nawet dwa teraz zbierać i jak to będzie lecieć, no i teraz jest o wiele lepiej, dlatego użyjmy sobie, myślę, jeszcze jednego triple money, użyjmy sobie, aby mieć tutaj dwa, no i mam na czterdzieści pięć minut, także teraz naprawdę się nie muszę tym przejmować. dwadzieścia tysięcy pieniędzy, dokładnie tyle udało mi się uzbierać. Troszeczkę sobie expiłem, jak widzicie, spadła mi tutaj nawet bardzo duża walizka pieniędzy, dlatego właśnie ją zniszczyłem i myślę, że możemy sobie iść zrobić opening. Myślę, że jeszcze nowej krainy kupować nie będę, jeszcze się z tym wstrzymam. Ja idę zrobić opening, myślę, że chociaż chciałbym mieć te cztery pety, bo pewnie tyle mogę tylko zekwipować, dlatego lecimy i próbujemy dropnąć coś dobrego. No i oczywiście jeszcze przed openingiem weźmiemy sobie Lucky, no bo jakaś legenda, no czemu by nie, czemu by nie mogła wylecieć jakaś legenda. No i uwaga, otwieramy, no tutaj common, no mogło być lepiej, ale nie jest źle, ponieważ ten common ma razy X, dlatego otwieramy sobie dalej i co jest? Ej, dobra, mamy rare, mamy pierwszego rare, dlatego jest to bardzo dobrze. Zaraz sobie jeszcze zobaczę jego statystyki i uwaga, tutaj kolejny common, a ile ma? piętnaście ma, dobra, słuchajcie. Tak, to ja mogę i mamy cztery pety, dlatego myślę, że a weźmiemy sobie tego koteła i uwaga, otwórzmy jeszcze, tak myślę, do piętnastu tysięcy. O, będziemy... O, Monki, dobra, dobra, może tyle być, ale dokończę, będę otwierać aż tyle, aż będę mieć piętnaście tysięcy i myślę, że jeszcze sobie jedno, a nie, bo to już jest ostatni i mamy rera. Dobra, czyli ostatnie jajko rare mi wyleciał, dlatego sobie czemu Monki ma dwanaście statystyki, co tutaj się stało? Dobra, bierzemy sobie, no i myślę, takie pety to ja mogę mieć, teraz myślę, że możemy iść i odblokować nową krainę. A więc uwaga, podchodzimy i kupujemy desert, mamy nową krainę, w ogóle zobaczcie, wszędzie jest tutaj klimat Halloween, mega ładna jest ta gierka, mega mi się podoba tutaj tak, że wszędzie jest taki klimat Halloween i mamy upgrade'y. Upgrade'y? Czy tam były upgrade'y? Tam było coś innego. Co my możemy zrobić w upgrade'ach? Ej, no tak, to ja mogę. Case Lucky. Czyli chodzi o to, że żeby wydropić te klucze, to my musimy mieć jeszcze szczęście. Dobra, no ja bym sobie tu generalnie coś kupił, no ale że mam tylko pięćset golda, no to niestety, ale muszę iść dalej. I mamy jajka, dobra, czyli coś, na czym mi najbardziej zależało, dlatego bierzemy sobie wszystkie pety. No i uwaga, ile będzie mi to niszczyć? No powiem, no jest o wiele szybciej, dobra, no jest o wiele szybciej. Sprawdzę jeszcze szybko, ile kosztuje kolejne jajko, a kolejne jajko kosztuje, no niestety, ale cztery tysiące. Dlatego zaraz będę mógł w sumie otworzyć jedno, a właśnie teraz, dlatego idę sobie otworzyć, no i dawajcie mi legendę. Jakby teraz mi wyleciała legenda, to nie wiem, ale wyleciał mi Desert Cat. Co jest, statystyki dwadzieścia trzy, no to bierzemy sobie takiego lepszego koteła. No i teraz mogę iść expić dalej. sześćdziesiąt tysięcy pieniędzy, właśnie tyle mi się teraz udało uzbierać i myślę, że możemy sobie zrobić tutaj mały opening i w końcu możemy pójść na ten Halloween, bo już mnie nam naprawdę ciekawi, co tam jest. Dlatego lecimy sobie otworzyć, myślę, że teraz te lepsze jajka, no bo czemu nie? Za dwanaście tysięcy, no i uwaga, co? Jakiś kamel, common, ile ma? trzydzieści siedem ma statystyki, dobra. Lecimy dalej, czy mi się właśnie kończy miejsce w ekwipunku? Dobra, na szczęście nie. Wyleciał mi znowu ten kamel, jak widzimy, dlatego jeszcze mnie na trochę stać, dlatego jeszcze sobie chwilę pootwieram. Dobra, teraz mi wyleciał lew, okej, nie jest źle, ale naprawdę chciałbym, może ta hydra tutaj taka, taka ładna, słuchajcie, dwa procent na nią jest. No znowu Lion, otwieramy dalej, szybciej, szybciej, ta animacja za długo tutaj trwa, dawaj, dawaj, szybciej. Scorpion Rare! Okej, okej, na to czekałem, czterdzieści statystyki, no więc Equip Best. No i teraz to wygląda jak porządny team, dlatego teraz myślę, że możemy sobie w końcu pójść na Halloween i sprawdzić, co tam się kryje za tymi wrotami. Dlatego lecimy, teleportuję się i uwaga, mamy Halloween, idziemy, co tutaj się stanie, czy mnie gdzieś przyniesie, Co jest? Okej. Aha, czyli mamy jakieś jajko i co? Jakieś nowe coiny? Tutaj obowiązują inne coiny i mamy tutaj takie pety. I oj, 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 ile to ma? Ej, ale szybko to leci, bo chyba ten gościu ma jakieś mega dobre pety. Dlatego ja sobie tutaj skorzystam z jego pomocy i patrzcie, jak to szybciej, szybko leci. Dlatego mega fajnie, ja idę chwilę to uzbierać i może, może mi się uda uzbierać dziesięć tysięcy. No mam nadzieję, na razie nie jest źle, nawet szybko to leci, tutaj troszkę osób też na tym jest. Dlatego ekspimy na tej skrzynce i będę próbował uzbierać te dziesięć tysięcy. Okej, a więc słuchajcie, właśnie jakiś widz wbił na serwer i dał mi jednego z takich bardzo dobrych petów. No mój pet aktualnie najlepszy ma czterdzieści jeden mocy, dlatego klikamy ready i co jest grane? Dobra, ja muszę tutaj mega podziękować. To jest jakiś jeszcze rainbow, a więc uwaga, odbieramy sobie. I co teraz się dzieje? Ile ja tego mam? Patrzcie na to! Już mam tutaj milion, dlatego lecimy sobie, idę teraz jeszcze sobie zrobić mały opening i może uda mi się wydropić tą dynię, chociaż ciekawe jej statystyki, czy ona będzie lepsza od tego, czy może będzie gorsza, czy już mam tak dobrego peta, co jest grane, już jest trzy i pół miliona. Zrobiłem troszkę mały opening, no i zobaczcie, troszkę tych petów mam, co prawda nie mam dziewięćdziesięciu, ale mam sześćdziesiąt i tak jak patrzę na te pety, to taki rare ma pięć tysięcy mocy, także porównując go do tego, który jest rainbow, naprawdę tutaj jest ogromna różnica, dlatego ja się mega cieszę, że dostałem tego peta. Mam już pięć milionów tych nowych coinów i słuchajcie, myślę, że w tym momencie możemy sobie zakończyć ten odcinek. Mega wam dziękuję za oglądanie, wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, no i cześć, siema!